Dzień dobry.
Dobry, a
Proszę.
pan to po co nagrywa?
A tak sobie dla informacji publicznej, dla dobra ogółu. Mam pytanie, czy ten silnik może pracować powyżej minuty w obszarze zabudowanym w tym pojeździe?
Nie rozumiem.
Czy może pracować powyżej minuty silnik? Proszę?
Poza drogą publiczną.
Aha, czyli nie znajduje się na terenie obszaru zabudowanego, dobra. Aż tu czuć coś ciepło i smród, nie?
No może pan coś czuje, nie wiem.
A pan nie.
Nie. Ale prosiłbym już oddalić się, dobrze?
Może pan prosić, a ja nie muszę tego robić, wie pan. Ja mam pytanie.
Pana policjanta lokatorów.
Policjantów też, niech pan uwierzy. Mam takie pytanie. Jakie panowie tu wykonują czynności?
Ale to nie pana sprawa.
Moja i obywateli.
Proszę oddalić się.
Proszę się przedstawić w ogóle, bo nie ma pan imiennika.
Nie będę z panem rozmawiał w ogóle.
Z jakiej jednostki wzywam pana do tego?
Ale mnie to nie interesuje, na co pan wzywa. Ja żadnych czynności z panem nie wykonuję, żebym ja się przedstawiał.
Ale ja z panem wykonuję.
Pan? A kim pan jest?
Tak. Człowiekiem.
No to widzi pan, ja proszę sobie odejść.
A mam podejrzenie, <clears throat> proszę pana, mam podejrzenie, po pierwsze, kto jest kierowcą tego samochodu?
Ja nie będę z panem rozmawiał, po raz kolejny mówię. Ale to mnie nie interesuje, co pan robi.
Pan czy pan?
Ale to, tak jak panu mówię, nikt z panem żadnych czynności.
No bo musi pan koledze teraz mandat wypisać, no.
A ja nic nie muszę.
Nie, no to dobrze, no to będziemy nagrywać dalej.
Dobrze, już zakończył pan te swoje cyrki?
To nie są cyrki, bo cyrki to wy robicie.
Nie jesteśmy na ty, nie będziemy z panem rozmawiać.
Nie chce się pan przedstawić, a będziesz ze mną na ty właśnie. I następna sprawa jest taka, że mam podejrzenie, że wykonujesz czynności niezgodne z przeznaczeniem tego urządzenia.
Nie, po raz kolejny.
I poproszę, wzywam cię wręcz, funkcjonariuszu, do przedstawienia się i informacji, z jakiej jednostki jesteś, bo będę składał zawiadomienie do miejscowego właściwego prokuratora albo do BSW.
Proszę odejść. Ale to niech pan składa. A może pan składać, gdzie pan chce.
Silnik dalej pracuje, czyli nie jest w terenie zabudowanym.
Ale proszę naprawdę.
Może się pan przedstawić?
Ja nie muszę się panu przedstawiać.
Gdzie pan ma w ogóle imiennik? A jak pan nie musi, jak pan teraz przekracza artykuł 231, nadużywając uprawnień?
Ale
Poproszę instrukcję obsługi tego urządzenia, homologację i kalibrację.
po raz kolejny mówię, my żadnych czynności panem nie wykonujemy i nie będziemy się tutaj z panem obrzucać.
Ale ja wykonuję, my się nie rozumiemy, ja wykonuję, czynności wobec pana.
Ale co pan wykonuje? To niech sobie pan wykonuje, co chce.
Dlatego wzywam pana, żeby się pan przedstawił albo wylegitymował.
Nie jest, pan nie jest żadnym moim przełożonym.
Jestem właśnie.
No nie.
I widzi pan, nawet pan nie zna podstawowych praw, że to my jesteśmy waszymi przełożonymi w tym kraju, w demokratycznym państwie.
Następny suweren się trafi.
No właśnie. A ja powinienem pana nazwać, że następny gnębiciel się trafił. O.
Dobrze, zaprzestańmy tego, dobrze.
No pan pokaże instrukcję.
Nie będziemy z panem nic tu żadnych
Będziemy właśnie, bo pan musi dostać mandat za to, co pan robi w tej chwili.
Samochód dalej chodzi. Pracuje, przepraszam, silnik. No mój Boże, no wy nie jesteście ponad prawem. Musicie zacząć to respektować. I wy, to co robicie z nami, to my to samo będziemy robić z wami.
A pan jest ponad prawem.
No niestety.
Ej mój Boże.
O mój Boże. Ten samochód tak powinien stać w takim ukryciu, żeby was nie było widać za ogrodzeniem?
Niech pan to jeszcze pofilmuje.
To, co ja będę robił, to ja wiem. Urządzenia metalowe, oni prędkość mierzą. O, teraz wyłączył. Już teraz to nie wyłącza. Proszę bardzo. O, i z ukrycia. Tam se stań, żeby cię nie było widać. Zobaczcie, drodzy państwo, jak polska policja nabija budżet. Jak gnębi obywateli. Schowani, elementy metalowe, wzniesienia na jezdni. Nie chcą się wylegitymować, nie chcą pokazać instrukcji obsługi urządzenia. Ja sobie tylko sfilmuję to urządzenie i numery.
Proszę stąd odejść,
Bo?
bo ja nie wykonuję z panem czynności.
Ale ja wykonuję, ja już to mówiłem, że ja wykonuję.
Niech się pan odsunie, nie przeszkadza mi w czynności.
Ja nie przeszkadzam. W jaki sposób?
Przeszkadza mi pan.
Przecież teren prywatny, to wy nam przeszkadzacie, nie my wam. Tu jest ta różnica. Chcę zobaczyć, jak kogoś zatrzymacie, jak to będzie wyglądało. Chcę to nagrać. A silnik jednak dalej pracuje. Co macie, akumulator padnięty, czy jak? Że nie gasicie tego pojazdu? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Paliwo podatników to może samochód sobie pracować, no. Może się grzać. HPS A736. To kto ten mandat komu wystawi? Ty koledze czy kolega tobie? I cisza. Patrzmy dalej, co się dzieje. Nagramy funkcjonariusza, jak to mierzy tą prędkość. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Pomiar prędkości. Wzniesienie, elementy metalowe.
Biegły się trafi.
Nie biegły, nie biegły, tylko nienawidzę ludzkiej krzywdy, nie cierpię. Długo ten silnik jeszcze tak będzie pracował?
Pana sprawa jest.
Nie moja.
W ogóle.
Jak mnie następnym razem zatrzymasz, to też ci powiem, a jesteśmy, bo nie jesteś moim panem.
Weźmy na ty po raz kolejny.
To wybij se z głowy, że ci będę mówił na pan. Według zasług.